Zapraszam serdecznie na stół białoruski, na okrągły stół białoruski, który odbędzie się w Warszawie 24 września, czyli dokładnie w dzień po wyborach na Białorusi, tak zwanych wyborach na Białorusi, dlatego że dzisiaj wiemy, że te wybory nie odbędą się w sposób demokratyczny, ale chociażby z tego względu warto o tym porozmawiać. Zaprosiłem do Warszawy wybitnych specjalistów zarówno z Białorusi, jak i z Polski, którzy będą nam przybliżać tę tematykę, będą mówili o tym, jak wygląda dzisiaj sytuacja na Białorusi, jak przebiegały te tak zwane wybory i jakie są perspektywy rozwoju sytuacji na Białorusi. Mam nadzieję, że ECR, który w tej sprawie jest bardzo aktywny, tutaj również mnie wspierając, pokaże, jak należy rozwiązywać problemy na Białorusi i jaka jest droga dla samego społeczeństwa białoruskiego, ale też dla nas, polityków unijnych czy społeczności zachodniej, w tym celu wspomagania Białorusinów, no w ich walce o demokrację i wolność, czyli dokładnie o to, co im się należy, ponieważ Białorusini są dokładnie takimi samymi obywatelami, ludźmi jak Polacy, Niemcy czy Hiszpanie i warto, żebyśmy my, jako społeczność europejska, wspomagali ich. Taką aktywnością właśnie będzie ten okrągły białoruski stół. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że to przybliży nam tematykę i pozwoli na znalezienie pewnych sensownych rozwiązań i sensownych środków pomocy Białorusinom.